Twórczość Bernadety Olizarowicz-Rybickiej to specyficzny zbiór utrwalonych z czułością wspomnień. Materiałem plastycznym są w tym wypadku wszystkie te rzeczy, któreśmy zwykli trzymać w szufladach, utykać po kieszeniach, wkładać między kartki nieczęsto otwieranych książek, zamykać w pudełkach i słoikach, które potem trzymamy w piwnicach i na strychach. Autorka eksponuje takie właśnie osobiste znaleziska, trofea ze spacerów, ze spotkań z bliskimi, z przyrodą, z sobą samą. Układa w kolaże przedmioty znalezione, utrwala w formie wyszywanek, maluje, tak jakby prowadziła osobistą rozmowę z czasem.
To jest skarb, który znalazłam, który leżał pod nogami, którego nikt nie widział, po którym ludzie deptali, czy samochody przyjeżdżały, więc one tak nawet się formowały w tym czasie, leżąc na tej jezdni, czy gdzieś na dróżce, na ścieżce. A ja już widziałam z tego taki potencjał, że ciekawa byłam, jak oczyszczę i potem z tego przedmiotu, z tego, który znalazłam, wyłaniał się jakiś kształt.
Wydaje się, że darzy sympatią swoje znaleziska. Kawałki drewna, kamienie, muszelki, druciki. Pieczołowicie w technice haftu odtwarza rysunki wykonane przez dzieci. Oprawia pracę w ramy, ustawia na postumentach. Tak jakby w ten sposób chcąc ocalić czy zachować na później te wszystkie najmilsze chwile. Swoiście wekuje to, co przynosiło radość, aby w gorszym momencie do tej radości powrócić.
Ja nawet teraz idąc na spotkanie z Państwem, znalazłam taki przedmiot, który miał troszkę błota, ale już tak oczyściłam. Ja w tym widzę już ptaka, to jest oko. Tutaj jest, tu tylko doprawić skrzydełka. I znalazłam też tą korę, która leżała obok drzewa i one do siebie już pasują.
Nawiązując do tytułu tej wystawy, Moje znaleziska, to jest coś takiego jakby droga przez moje życie, bo ja jak gdzieś się poruszam, to jakieś coś przynoszę. I wtedy to jest taki przedmiot, który mi przypomina tą drogę, którą przebywam.
Prace mają charakter nieprofesjonalny, między innymi przez multiwielowątkową mieszankę form, użytych technik, zastosowanych materiałów. Stanowią jednak swoisty magazyn uczuć najwyższych i najlepszych intencji. To metafory miłości i ciepła.